Witajcie, kochani. Zobaczcie, co tu się stało. Udało mi się ogarnąć ten burdel nareszcie. Trzy kartony, które, które miałem od siostry, poszły w inne miejsce. I teraz Artur Kaniowski, ty tam szykuj w stodole miejsce, nie? Bo tak, te cztery są pełne. Te czekają na zapełnienie. Jeszcze jedne mam tam. Teraz czekam na syna, bo ma mi przywieźć z pracy jakiś złom, bo przerabiali, jak dobrze pamiętam, karetkę na kampera i cały środek z karetki musieli wywalić. No ja to biorę, bo tam są płyty, ale dookoła są takie kątowniki aluminiowe, to to się wszystko odzyska. Syn już był, ta już musi owąchać, co to przyszło. Tu jest taka plastikowa góra. Coś tam z niej wykorzystam. Coś wymyślę. Tu jest tyle dobroci. To większość jest wszystko aluminium. Tyle tego jest. A te płyty, one są jakieś wodoodporne i coś tam jeszcze ponoć bardzo drogie. Z centymetr grubości. Także to się porozkręca. I znowu będzie kasiorka, wiadomo. A płyty się przydadzą. Się na coś wykorzysta. To są bardzo mocne. Syn jeszcze pojechał po jeden kurs, bo mu wszystko nie wyszło. Jeszcze teraz syn dojechał z takimi dwoma stelażami. One są stalowe akurat. No ale takich profili to trochę szkoda wyrzucać. Może się coś z tego wymyśli. Dobra. O, tam jest syn. Także taki to dzisiaj krótki film i do następnego, kochani.